Witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z soniowym testerem. I Sonia będzie testowała te smakołyki z firmy Alpha Spirit. I tak, yy, te mamy już otworzone od dawna, bo jest ich połowa. I to są o smaku ryby. Przysmak z rybą. Mają bardzo dobry skład, tutaj wszystko widzicie. A te są o smaku wątróbki. Przysmak z wątróbką. Więc zaraz damy Soni, żeby sprawdzić, czy jej to smakuje. Sonia już zjadła i to były te o smaku ryby. Więc jej smakują. Teraz chciałam otworzyć na filmiku i przetestować z Sonią te drugie smakołyki, też z Alpha, Alpha Spirit, ale o smaku wątróbki. I wyglądają one tak samo jak tamte, tylko że się różnią smakiem. Też są w takich kawałeczkach. Dokładnie Wam pokażę, to są takie. I teraz Sonia dostanie taki jeden kwadracik. I też od razu je zjadła. Więc i te o smaku ryby, i te o smaku wątróbki jej smakują. Tutaj teraz schodzi wącha noskiem, żebym dała jej więcej tych przysmaków. Więc tester jest udany. Soni te przysmaki smakują. Skład mają bardzo dobry, ja Wam je na pewno polecam. A jeżeli tester Wam się podoba i jeżeli soniowe testery Wam się podobają, ta seria, to kliknijcie łapkę w górę, żebym wiedziała i mogła nagrywać dla Was je dalej. I do zobaczenia w kolejnych filmikach.